Up with it, girl. Rock with it, girl. Show them it, girl. With a bang bang. Bounce with it, girl. Dance with it, girl. Get with it, girl. With a bang bang.
Come on, come on, turn the radio on. It's Friday night and I won't be long.
Dobry moi kochani, moje kochane, witam Was bardzo, bardzo gorąco i serdecznie i zapraszam Was na serię z moją kolekcją. Była kolekcja moich perfum, była kolekcja moich paletek, a dziś przyszła kolej na... Na? Na co? Tak, na rozświetlenie. Mamy wiosnę, teraz e, rozświetlenie e, przyda nam się jak ta lala. Także dzisiaj zapraszam Was, e, pokażę Wam, jaką mam kolekcję rozświetlaczy. E, wiecie co, będzie to takie trochę, będzie to troszeczkę pomieszane, dlatego że to znaczy nie, nie pomieszane, tylko ja pewne rozświetlacze mam jakby w paletkach um, i chciałabym e, oddzielnie nagrać Wam rozświetlacze, róże i bronzery, nie łącznie razem, dlatego że w większej jakby mierze mam rozświetlacze oddzielnie, ale są rozświetlacze, które posiadam w paletkach, dlatego nie sugerujcie się. Natomiast pewnie te produkty się powtórzą w momencie, kiedy będę pokazywała Wam kolekcję bronzerów e, oraz czasem różów. Mogłabym e, zacząć od ulubieńców. Tak, tak właśnie zacznę. Także, jeżeli jesteście ciekawe, jaką kolekcję posiadam rozświetlaczy, jakie są moje ulubione mm, i jakich ja używam na co dzień, e, zapraszam Was do oglądania, zostańcie ze mną. Jeżeli chodzi o moich ulubieńców, już Wam pokażę. Będą to, jak widzę tutaj, w kremie. Będzie to rozświetlacz w kremie. Jeden jest em, w kompakcie. Ok, przejdźmy. Wiecie na pewno, jak mnie oglądacie systematycznie. Więc zacznijmy może od mojego ulubieńca, którym jest... Jakim jest, a nie którym jest. <laughs> E, zacznijmy od ulubieńca, jakim jest oczywiście What's Up od Benefit. Jest to ten rozświetlacz. E, Jest to oczywiście rozświetlacz. Większość moich rozświetlaczy będzie tutaj w odcieniach zimnych, bo takowe jakby bardziej mi pasują, bardziej do mnie przemawiają. I już Wam pokażę. Jest to takie rozświetlenie. Mam nadzieję, że to widać tutaj na... O. Zresztą na pewno znacie ten produkt. O, to jest takie piękne, mieniące się rozświetlenie. Uwielbiam ten rozświetlacz. Bardzo długo się utrzymuje, daje piękny glow, jest bardzo naturalny, nie ma w sobie żadnych drobinek, jest bardzo kremowy. Jest to po prostu mój ulubiony, ulubiony, najulubieńszy rozświetlacz, więc pierwszy z moich rozświetlaczy jest to oczywiście z Benefit What's Up. Także to jest numer jeden. Myślę, że numerem dwa będzie coś mniej przygaszonego, mianowicie jest to takie duo, nie wypowiadam się na temat bronzera, jest to taki rozświetlacz, który Jest bez połysku. Generalnie to jest bardziej, słuchajcie, takie po prostu rozjaśnienie niż... O, to jest to tutaj. To jest takie rozjaśnienie bardziej niż rozświetlenie. Coś bardzo, bardzo naturalnego, bardzo delikatnego. Pięknie rozjaśnia i daje bardzo naturalne, takie naprawdę bardzo, bardzo naturalne wykończenie. To fajne, delikatne, naturalne wykończenie. Oceny mnie nie pytajcie, bo kompletnie teraz nie pamiętam. Więc to jest mój drugi rozświetlacz. Trzeci, również ulubiony, nie muszę też nic mówić, zimny znowu odcień. Jest to Mary Luminizer innych sióstr. Nie mam tych pozostałych, mam tylko ten, to jest taki oto kolorek. Bardzo, bardzo zbliżony do, nie wiem, czy coś będzie widać nawet, bardzo, ale to bardzo zbliżony właśnie do tego Benefit. Cena chyba coś około dwudziestu funtów, tak mi się wydaje. I to jest taki rozświetlacz, słuchajcie, uniwersalny. Możemy go używać jako rozświetlenie, nabłyszczenie oraz jako... Um, oraz jako eyeshadow, czyli jako cień, e, zwłaszcza tutaj do rozświetlenia e, górnej partii oka, czyli e, łuku brwiowego. E, no niestety nie mam tutaj właśnie, tu jest światło dzienne i nie za dużo widzicie, ale jeszcze raz Wam pokażę. To jest takie rozświetlenie, to jest taki błysk. Także naprawdę również bardzo, bardzo lubiany przeze mnie. Zresztą widać naprawdę po używalności, że dość często go używam. Możemy wykreować im bardzo naturalny glow. Czyli to jest Mary, jeszcze była Betty i nie czekajcie, Cindy chyba. Ale ja posiadam tylko i wyłącznie ten i w stu procentach jestem nim zachwycona. Także to jest godny polecenia również produkt. Dalej e, czwartym już e, moim rozświetlaczem z mojej kolekcji jest Becca, o której o której mówiłam już nieraz e, i na początku powiem Wam, że nie bardzo lubiłam się i nie bardzo mogłam się dogadać z tym produktem, a dzisiaj jest on bardzo, bardzo moim ulubionym. Bardzo ulubionym. To jest z kolei ciemny odcień. Nie wiem, czy właśnie nie zabiorę go ze sobą na wakacje. Myślę, że tam się świetnie spisze. Bardzo ciepły to jest kolor, taki wręcz łososiowo, brzoskwiniowo, złoto, pomarańczowy, który daje taką taflę przepięknego rozświetlenia i powiem Wam, że tak jak na początku myślałam, że nie jest i pewnie mówiłam to głośno, że nie był wart swojej ceny na przykład, znaczy może wart swojej ceny, tylko nie do końca była to jakby kolorystyka dla mnie. Tak dzisiaj zmieniam zdanie, naprawdę kobieta zmienną jest i muszę Wam powiedzieć, że bardzo go lubię, bardzo mi ostatnio odpowiada, bardzo często gości na mojej twarzy, na moich policzkach i nie tylko. Także Becca w kolorku um, Champagne Pop i to jest rozświetlacz, jaki zakupiłam za namową um, Kingi z kanału The Pink Look, której bardzo dziękuję.
Bo tak jak mówiłam wcześniej, ja się z tym nie lubiłam produktem, jakoś chyba potrzebowałam czasu, żeby się jakby z nim dogadać. trzydzieści funtów kosztuje ten rozświetlacz, czyli nie mało, ale godzien jest swojej uwagi i naprawdę starczy Wam, myślę, naprawdę na... Myślę, że starczy Wam na bardzo, bardzo długo. Tutaj mamy lusterko. No przepiękne, przepiękne, naprawdę przepiękna tafla. I to jest takie, zaraz Wam właśnie pokażę, to jest takie moje niezastąpione, myślę, właśnie wsadziłam paznokcia w Mary Lou, niechcący. Czekajcie, o, widzicie, to są dwa moje ulubione rozświetlacze. Praktycznie, jeżeli chodzi o kompakt, e, mamy tutaj odcień ciepły i mamy odcień zimny. Ale od tego zimnego myślę, że odcieniem jeszcze bardziej zimnym e, chyba jest właśnie e, tutaj Benefit. Pain Pop to jest kolejny mój rozświetlacz, jaki Wam polecam z czystym sumieniem. E, Dalej kolejnym rozświetlaczem, jaki bardzo lubię, e, jest to mój jeden z najnowszych rozświetlaczy. E, Już czekajcie, wyciągam z pudełka, bo jeszcze mam go w pudełku, tak. Jest to prezent, jaki dostałam, e, nic się nie stało, to jest standard, jak mi coś spada z rąk. Czekajcie, dobra, mam. Tak przepięknie wyglądające, e, chciałam powiedzieć trio, ale to nie jest trio, e, tak, e, Physicians Formula, nie wiem. E, nowość e, Nude Wear Touch of Glow Palette. Jest to po prostu taka rozświetlająca właśnie paleta e, i niby jest podpisane, że jest tu highlighter, blush, powder i bronzer z takim fajnym glow, bardzo ładne, naturalne glow. I to był puder, a na końcu mamy bronzer. I wszystko jest właśnie w takich, o, widzicie, jakie to jest cudo. Teraz tutaj na dłoni. One wszystkie mają wykończenie właśnie takie glow. Ma taka oto paletka, jaką dostałam od Doroty, od Dori. Bardzo, bardzo dziękuję. Przepiękny po prostu. Pisałyście mi, że generalnie można to używać jako właśnie ogólnie rozświetlacza, można to łączyć ze sobą nawet razem. Wychodzi wtedy takie coś, takie bardzo o, takie kolorowe wtedy. Chociaż teraz też widziałam gdzieś już te takie jednorożcowe rozświetlenia, czyli po prostu taką tęczę. To jest kolejna moja ulubiona paletka ostatnich e, dni. Piękne, naturalne wykończenie, polecam Wam bardzo gorąco. Jest to produkt ze Stanów, e, ale jest dostępny online. E, tutaj dołączony jest pędzelek, lusterko, także naprawdę, naprawdę bardzo, bardzo fajny produkt, przepięknie zapakowany na prezent, jest idealny. Także to jest kolejna moja, mm, kolejny mój nabytek, jeżeli chodzi o rozświetlacze. Dalej rzecz, jaką dostałam, słuchajcie, w prezencie od Darii, tak, tak, od Darii, e, którą bardzo, bardzo gorąco pozdrawiam. E, kochana, mua, buziaki dla Ciebie i dla Maxia oczywiście. E, tutaj mam właśnie prezencik, to jest z Wibo e, Shimmer in Pearls.
To było już dawno temu w paczce od właśnie Darii. I teraz tak patrzę, dobra, tak Wam pokażę. Tutaj mamy ciepło, zimne odcienie kuleczek. Próbuję Wam tutaj zademonstrować. Jest takie bardzo, bardzo, widzicie? Bardzo naturalne takie, o, takie naturalne glow, ale przepiękne. Także to jest również jeden z rozświetlaczy, który mogę Wam polecić z Wibo. Rozświetlacz w kulkach nadaje efekt świetlistego makijażu. Także Wibo i takie kuleczki starczą naprawdę na bardzo, bardzo długo. To jest kolejny e, rozświetlacz, jaki lubię. E, dalej e, mam tutaj właśnie takie cztery paletki, słuchajcie. E, tutaj są, e, jeżeli chodzi o, nie, tu jest kremowa. Jedna będzie w kremie, a trzy są takie mm, pudrowe, czyli takie e, kompaktowe. I już Wam pokazuję. Pierwsze trio to jest Revolution i tutaj mamy bronzer, rozświetlacz i róż. Jest to Ultra Sculpt and Contour Kit Ultra Fair C zero jeden. I to jest paletka z Revolution i skupimy się tutaj tylko i wyłącznie na rozświetleniu, czyli na rozświetlaczu, który wygląda tak. Taki kolorek. Taki piękny, zimny odcień e, rozświetlacza. Lusterko tutaj <laughs> troszeczkę, jak widzicie, się poprzemieszczało samo. E, nie wiedzieć czemu. Także to jest moja pierwsza paletka, jaką lubię, jak widzicie zresztą po używalności. Też nie, zostawię Wam i będziecie mieli... Czekajcie, zostawię Wam, żebyście mieli porównanie, jak wygląda to z innymi paletkami. To był właśnie ten rozświetlacz z Revolution w zimnym odcieniu. Teraz przejdźmy do drugiego trio tej paletki ze Sleeka i jest to Fair trzysta siedemdziesiąt dwa Face Form Contouring and Blush Palette. I mamy tutaj znowu trio, tutaj mamy lustereczko, mamy takie odcienie i już pokazuję Wam bardzo drobno zmielony, ale już inna formuła, inaczej zupełnie wygląda. E, tak, to jest właśnie ten tutaj, ten. Także jak widzicie, jest on taki troszeczkę jakby bardziej połyskujący, a ten taki bardziej jakby, nie wiem, kremowy, ma troszeczkę więcej drobinek, taki jakiś fajniejszy jest. Nie wiem dlaczego, ale z tych dwóch e, według mnie mm, Revolution jest fajniejszy e, od Sleeka, także to jest trio ze Sleeka. I trzecia paletka Wibo trzy Steps to Perfect Face Contour Palette i jest to um, paleta do konturowania twarzy, zestaw Light. Mm, tak wygląda ta paletka i już zademonstruję Wam również tutaj swatch. Momento, paletka wygląda identycznie jak poprzednie, e, ale tutaj już znowu jest inna konsystencja, inna struktura i tak wygląda ten kolorek. I to jest Bardzo, bardzo kremowy, także z tych wszystkich tutaj według mnie to najgorzej wypada Sleek, czyli ten pośrodku. Zobaczcie, tak wygląda rozświetlenie tymi paletkami, a tak wyglądają te cienie na palcu. Tutaj właśnie, o, pod światło może jakoś Wam zademonstruję, a tutaj na dłoni. Ok, to by były te trzy zestawy. Kolejny tutaj właśnie znowu Revolution, tym razem kremowa paletka Lightening Contour F zero jeden Ultra Contour Kit. Tak oto wygląda. Takie kolorki, tutaj oczywiście małe lustereczko, wszystko jest w kremie i teraz już Wam pokazuję. I to jest takie rozjaśnienie z delikatnym wykończeniem, bardzo kremowym. I kolejny tutaj już Wam swatchuję. To już jest kremowa konsystencja znowu, ale taki oto zimny odcień, bardzo zimny odcień i bardzo fajny kremowy, wręcz taki biały, widzicie? Prawie że aż białe jest to rozświetlenie mamy na palcach. Tak by wyglądała ta paletka z Revolution z kremowymi rozświetlaczami plus oczywiście bronzer. Są te dwa rozświetlacze, bardzo, bardzo kremowe. To jest to. Tak jak powiedziałam, kolejny, mniej już przeze mnie jakby używany, mniej lubiany Urban Decay Naked Illuminated. Jest to ta paletka i ja będę chciała na pewno ją znowu włożyć, włożyć, dołożyć do, chyba raczej do właśnie, do wyprzedaży. Może rozświetlenie jest cudne, ale tak jak mówię, nie na twarz. Zobaczcie, nie wiem nawet, czy to będzie widać. Raczej nie, bo nagrywam Wam telefonem, ale mamy tutaj bardzo, bardzo takie drobinki. Widzicie? To jest taki połysk. To jest taki odcień e, praktycznie ciepło-zimny, bo to ani zimne, ani ciepłe, ale bardzo, bardzo, em, bardzo mocno świecące. Powiem Wam, że to rozświetlenie kompletnie dla mnie no nie zdaje egzaminu jako rozświetlenie twarzy. O, zobaczcie, to jest taki, taki błysk. To jest coś takiego i ja myślę, że to jest fajne na dekolt, na ramiona, na, na nie wiem, na przykład na nogi, ale na pewno nie na twarz, bynajmniej nie dla mnie. Ja nie lubię się świecić jak psu jajka, jak choinka. Jest przepiękne, ale wkurzają mnie te drobinki. Nie sądziłam, że on będzie aż tak bardzo, um, aż tak bardzo nabrokatowany. Że to jest ta rzecz. E, I jeszcze tutaj mam dwa produkty. Jednym z produktów jest coś, co chyba miałam bodajże w którymś z pudełek. Teraz nie pamiętam w którym, bo już wiecie, że nie subskrybuję od jakiegoś czasu. Mamy tutaj w sticku e, Soul Suzan Skincare Color Performance. Jest to Highlighting Crayon, czyli taka w kredce.
Również o zimnym odcieniu. Tak wygląda to rozświetlenie. Ja mam to dzisiaj tutaj przy, o tu mam przy łuku brwiowym. Bardzo, bardzo mam delikatnie. Także takie daje um, zimny odcień. E, bardzo fajnie rozświetla właśnie okolice, właśnie fajnie przez to podnosi oko. E, oko nam się wydaje na takie większe, fajnie rozświetlone. Tak jak mówię, ja mam bardzo delikatnie, ale myślę, że coś widać. I ostatni tutaj to jest Fusion Beauty Illumi Fill, czyli taki Line Filling Luminizer. On tam gdzieś pokazywany na początku jakby mojego nagrywania. To jest takim jeszcze fajnym, chłodzącym, tutaj z taką chłodzącą kulką. To jest ono, o, takie kremowe i to wygląda tak. Takie bardzo jakby mokre glow, bardzo mokre glow. To daje nam ogólnie na całej twarzy takie fajne po prostu rozświetlenie twarzy, ale wbija się niby, wiecie co, niby w zimne, ale troszeczkę w różowe tony. E, I tak by się prezentowały wszystkie moje rozświetlacze, e, cała kolekcja moich rozświetlaczy. Mam nadzieję, że niczego nie pominęłam. E, miałam też rozświetlacze, w sumie mogłabym też tego użyć, bo to jest co prawda eyeshadow palette, ale tutaj mamy też takie rozświetlające te kolorki, więc można tą paletkę również użyć jako rozświetlacze. E, możemy używać jako cienie, a możemy używać właśnie jako rozświetlacze. Dlaczego? Dlatego, że to są takie piękne kolorki i już Wam szybciutko swatchuję. Ciemny, brązowy, ale przepiękne rozświetlenie. Naprawdę ta paletka ma taki pigment. To jest takie rozświetlenie, słuchajcie, że to jest jakaś masakra. Zobaczcie. Zobaczcie na to, to jest coś normalnie fantastycznego. Spróbuję Wam tutaj zeswatchować na dłoni wszystkie kolory, zobaczcie. Ja myślę, że widać wręcz każdy z tych kolorów. Przepiękne rozświetlenie, dlatego ją pokazuję, bo tak jak mówię, można tą paletkę wykorzystać jako rozświetlacz, również nie tylko jako cień do powiek, taki rozświetlający. Także jeszcze właśnie taka opcja. E, jeszcze nie pokazałam tego ostatniego. Nie pokazałam ostatniego, to będzie taki kremowy i to jest takie już zimne, białe wykończenie. Fajne też pod właśnie łuk brwiowy, jeżeli chodzi o oczy. Dobra, zmienię sobie chusteczkę. Będę się świeciła jak psy jajka dzisiaj, naprawdę, po tylu rozświetlaczach. Tak by wyglądała cała kolekcja moich e, rozświetlaczy. Przypomnę Wam jeszcze raz, jak wyglądają te kolorki. O, to jest takie piękne rozświetlenie, na pewno widać. Przepiękna paletka, jeżeli ktoś lubi glow na oku, to na każdą okazję w niej coś dla siebie znajdzie. E, I tak jak jeszcze Wam chciałam powiedzieć, to miałam jeszcze jakieś rozświetlacze w innych paletkach, ale poszły mi na wyprzedaży, więc już ich nie posiadam. E, Większość paletek, co już tutaj mi została, to właśnie ma w sobie e, tylko i wyłącznie cienie do powiek.
To by było na tyle. Trochę już mnie normalnie piecze <laughs> ręka, pewnie będę się trochę świecić, ale to nic. Ja Wam bardzo dziękuję za chwilę uwagi. Mam nadzieję, że moja kolekcja Wam przypadła do gustu, że coś przykuło Waszą uwagę. E, dajcie mi znać w komentarzach pod tym filmem, jakie z tych rozświetlaczy, które ja posiadam, Wy posiadacie, e, które lubicie, których nie lubicie, na których się zawiodłyście na przykład, a które są również Waszymi ulubionymi, e, które są wśród Waszych ulubieńców. Być może się one pokryją z tymi, co ja mam. Byłoby mi bardzo miło, jeżeli czymś Was zainspirowałam, to bardzo mnie to cieszy. To by było na tyle, ja się z Wami będę żegnać. Mam jeszcze do nagrania dla Was kolejny filmik, także dzisiaj jeszcze będę chciała przyjść z innym filmikiem, a tymczasem się z Wami żegnam i muszę lecieć po synka do szkoły. Trzymajcie się cieplutko, pozdrawiam bardzo gorąco i mam nadzieję, że jesteście usatysfakcjonowane z mojej kolekcji, o którą zresztą prosiłyście, więc jest. Może późno, ale lepiej późno niż wcale. Dzięki wielkie. Buziaki dla Was, trzymajcie się cieplutko. Bajo!